Przejechali trasę 24 km śladami Utopca. Za nami rajd rowerowy zorganizowany przez Stowarzyszenie Euro-Country i sołectwo Sukowice.
Na pierwszym rajdzie w maju i teraz 60 osób chętnych i dalej dopytują, czy będziemy jeszcze później w tym roku robić. No to świadczy o tym, że jednak ludzie są zainteresowani. Faktycznie było tak, że w pierwszym roku zrobiliśmy 5 edycji co miesiąc od maja do września. W następnym roku, w 22, troszkę mniej już było tych chętnych, bo jednak chyba ludzie może się zmęczyli tymi trasami niektórymi, bo niektóre są faktycznie dłuższe. Dzisiaj nie jest taka wymagająca, no też ze względu na to, że to jest jakby w powiązaniu z Dniem Dziecka, więc chcieliśmy, żeby te dzieciaki też były w stanie same przejechać, żeby miały taką frajdę.
Dziennie, dziennie i bardzo dużo jeżdżę rowerem i piechotą chodzę.
Dlaczego warto na rowerku?
Dla zdrowia przede wszystkim, dla kondycji.
Rajd Śladami Utopca to cykliczna inicjatywa ciesząca się sporą popularnością. Mimo niepewnej deszczowej pogody na start przyjechało wiele osób.
Ja bym chciała przez wakacje sobie robić kilometry, no a dzisiaj mam okazję, więc czemu nie skorzystać?
Takie zadanie masz, taki cel.
Praktycznie i tutaj coś dla ducha i dla zdrowia. Zwiedzamy nasze fajne miejsca. Ludzi każdego roku przybywa coraz więcej. Dzisiejszy rajd prowadzi tutaj przez teren gminy Cisek, gminę Polską Cerekiew i wracamy z powrotem na gminę Cisek. 22 km.
Poznają okolice, a przy okazji promują ruch na świeżym powietrzu.
Cały ten krajobraz tutaj naszych terenów jest bardzo ładny, no i tym szlakiem, którym jeździmy w jedną i w drugą stronę naszych gmin jest naprawdę dobry i zadowalający.
Imprezę połączono z Dniem Dziecka, a na przystani w Sukowicach przygotowano wiele atrakcji, dmuchany zamek i stoisko z gastronomią.